No, kiedy posłuchamy Ludwika Feuerbacha, bardzo znanego filozofa niemieckiego, albo Zygmunta Freuda, psychoanalityka, psychiatrę pochodzącego z Wiednia, no to oczywiście u nich znajdziemy bardzo jasną odpowiedź na to pytanie. Obaj stwierdzają, że człowiek wymyślił religię. Obaj doszukują się w religii projekcji albo wyobcowania, alienacji, którą przeżywa człowiek. Obaj oni, ale także wielu współczesnych tak zwanych nowych ateistów uważa, że religia jest produktem myśli człowieka, jest tęsknotą, jest poszukiwaniem za idealnym światem, a takiego świata tak naprawdę nie ma. Trzeba zaakceptować to, co jest tutaj i teraz, i trzeba zdać sobie sprawę, zdaniem krytyków religii, że taka rzeczywistość, która nas przekracza, którą uosabia pojęcie Bóg, tak naprawdę nie istnieje. To wszystko dzieje się w nas. No ale kiedy sięgniemy do innych źródeł, kiedy szerzej na tę tematykę i na to pytanie spojrzymy, to musimy prawdziwie skonstatować, że nie było cywilizacji, nie było kultury, która nie wyznawałaby religii. To zdanie pochodzi od innego psychoanalityka Ericha Fromma. On sam przyznał, że nie zna takiej kultury i nie zna takiej cywilizacji, która byłaby pozbawiona religijności. No, zastanawiając się nad genezą religii i nad pytaniem, skąd się wzięła religia, to wzajem, w zależności od światopoglądu taką perspektywę przyjmiemy. Jeśli będziemy słuchali ewolucjonistów, to zobaczymy, że religia poprzez, poprzez rozmaite stadia przechodzi i zmierza ku ateizmowi. Jeśli posłuchamy socjologów, no to może okazać się, że religia ma przede wszystkim wymiar społeczny, jest naturalnym produktem społeczeństwa, które poszukuje dla siebie no, jakiejś transcendencji, jakiejś rzeczywistości, która przewyższa. No, pytanie o genezę religii dzisiaj jest także bardzo ważne, ale kiedy my sięgamy do filozofii, do teologii, no to przede wszystkim odkrywamy kilka istotnych wymiarów tego pytania i tej kwestii. No, z jednej strony mamy człowieka, człowieka, który pyta, skąd pochodzi, dokąd zmierza, jaka jest jego historia, jakie jest jego przeznaczenie. I ten człowiek, poszukując sensu życia, widzi, że jest on ukryty, ten sens, nie tylko w tym świecie, nie tylko w tej rzeczywistości, ale jest coś głębszego, coś ważniejszego, coś, co go zdecydowanie przekracza.
Katechizm Kościoła katolickiego na początku, na samym początku swoich rozważań mówi, że każdy z nas jest otwarty na Pana Boga, każdy z nas jest otwarty na poszukiwanie sensu, na pytania podstawowe, na pytania fundamentalne. No i człowiek, który odkrywa, no, że jest tutaj, ale ta rzeczywistość jest większa, pyta także, skąd się to wszystko wzięło, dokąd jego życie zmierza. Dlatego otwiera się na coś, to, co przychodzi spoza niego. Józef Ratzinger we wprowadzeniu w chrześcijaństwo napisał, że wiara rozpoczyna się wtedy, kiedy wewnątrz swojej egzystencji odkryjesz taki punkt, który nie może zasilać się tym, co widzialne i dotykalne. I to jest także źródło religijności, źródło religii. Nie możemy tylko sugerować się tym, co widzimy, co wiemy, czego fizycznie doświadczymy. No bo przecież fizyczność to nie jest wszystko. Ten świat nie odpowie nam na całe nasze życie, ale poszukując sensu, odkrywamy, że jest ktoś, kto nas przekracza, jest ktoś, kto chce z nami rozmawiać. I taka jest wizja chrześcijańska, że w takiej totalnej otwartości człowiek spotyka Boga, który do niego wychodzi i chce mu dać swoją miłość. Myśląc o genezie religii, trzeba powiedzieć o pytaniach, które towarzyszą człowiekowi. Te pytania są zawsze pytaniami podstawowymi. Jak one mogą brzmieć? Skąd wziąłem się na świecie? Jaka jest historia mojego życia? Co jest przede mną? Dokąd to życie mnie zaprowadzi? Czy jest ktoś, kto jest większy ode mnie? Czy wszystko można zamknąć w tym świecie? I z tych pytań podstawowych do tego jeszcze musimy dorzucić pytania o dobro, o zło, o słabość, o grzech. Z tych pytań no, bierze się zwrócenie człowieka ku Panu Bogu, no bo szukając tych pytań zaczyna także dostrzegać no, szerszy, większy wymiar egzystencji, w której mu y, przyszło żyć. Oczywiście nauki szczegółowe, nauki doświadczalne, powiedzielibyśmy nauki przyrodnicze, dają swoją odpowiedź, ale kiedy zwracamy się ku filozofii czy ku teologii, to nawet autorzy niechrześcijańscy, filozofowie pogańscy żyjący przed Chrystusem mówią nam o tym, że religia istniała, religia była no, odnowieniem jakiejś wewnętrznej wiary, była zwróceniem się ku bóstwu, była ponownym wyborem tego, co jest najważniejsze, podstawowe, i religia jest stałym elementem, który towarzyszy życiu człowieka.
Pytanie o genezę religii jest także pytaniem o to, czy dzisiaj nie patrzymy na tę rzeczywistość religijną zbyt dziecinnie, zbyt naiwnie. Czy możemy tylko takimi obrazami w kulturze posługiwać się, które dokonują bardzo mocnych i takich jaskrawych uproszczeń. No, kiedy spotykamy człowieka zakorzenionego w religii i człowieka o głębokiej wierze, no to widzimy, że jest on człowiekiem racjonalnym. Jest on człowiekiem, któremu rozum jest bliski i ma świadomość, że kiedy wierzy, kiedy jest człowiekiem religijnym, no to w jego przypadku wiara i rozum łączą się ze sobą i to one prowadzą do tego, żeby kontemplować Boga, który jest prawdą. No, kiedy zajmujemy się religią i pytamy o jej genezę, o jej definicję, no to naturalną rzeczą jest, że dochodzimy także do spotkania dobra i zła. Więc w religijności to te, te dwa wymiary, one się ze sobą także przenikają. I nie jest to naiwne zajmowanie się dobrem i złem, ponieważ i jednego, i drugiego doświadczamy, ale ważniejsze jest zobaczenie źródła dobra i źródła zła w człowieku, w każdym z nas. Więc kiedy odkrywamy źródło i widzimy, co stoi u podstaw tego, że jesteśmy dobrzy i czynimy dobro, albo jesteśmy grzesznikami, tak to ujmijmy, i także pochodzi od nas zło, no to sięgamy do głębi naszej egzystencji. Nie da się oczywiście wszystkiego wyjaśnić, co dzieje się na świecie, konfliktem dobra i zła. To by było zbyt proste. Niemniej jednak, kiedy zajmujemy się religią, no to dostrzegamy także, że religia, każda religia może być potężną siłą, która jest budująca, ale także może zdarzyć się i tak, że wywodząca się niejednokrotnie z religii ideologia może być niszcząca i może doprowadzić do katastrofy.